Witam, witam, to jeszcze ja na chwilkę. Na chwilkę z takim małym podsumowaniem, bo dzisiaj był wypad oczywiście w bory. W bory sosnowe. 2 grudnia, a tu jeszcze były grzybki, ale najpierw zacznę od tego wczorajszego, bo tu już pokazywałem to wczorajsze podsumowanie, ale wczoraj były oczywiście wodnichy późne, tu już przebrane. One będą chyba pomieszane, nie wiem, będą prawdopodobnie marynaty w słoiczki włożone lub może do bigosiku, ale te są przebrane. Wczoraj było praktycznie większość tych wodnich była dobra, 80-90%. To te wczorajsze podsumowanie, co pokazywałem w tym cała miska. A dzisiaj oczywiście taka wisienka jakby na torcie i perełka w postaci jeszcze cała miska. Cała miska, tutaj tak pokażę, cała miseczka. Te już przerobione wodnichy późne, a tutaj cała miseczka. Tak, no oczywiście gąsek niekształtnych. Niesamowita sprawa. 2 grudnia, a tutaj jeszcze, no może nie zatrzęsienie, ale jak na tą porę to można powiedzieć, że wręcz zatrzęsienie. Nie było oczywiście tak dużo jak poprzednim razem, co te filmiki, co pokazywałem, wstawiałem, te poprzednie, to wtedy to było wręcz zatrzęsienie, ale to było 2 tygodnie, 3 tygodnie temu przy tych poprzednich zbiorach grzybowych, zbiorach gąsek niekształtnych, podgrzybków, też opieńki były ciemne. Tutaj właściwie w tej chwili w lesie, w borach sosnowych jeszcze gąska niekształtna przewaga rośnie. Oczywiście zaczyna się wodnicha późna teraz, taki wysyp, ale tam w borach tucholskich głównie były szukane gąski niekształtne. Szukaliśmy gąsek niekształtnych. W tych placach, co poprzednio byliśmy. No poprzednio no to był <laughs> mega wysyp, ale nawet teraz porównując, przecież mamy grudzień już, to praktycznie można powiedzieć, jak na tą porę, to praktycznie jest jakby <laughs> można powiedzieć mniej więcej podobnie. No oczywiście tylko w niektórych placach, w tych miejscówkach trzeba szukać i tam są oczywiście w zagajnikach sosnowych. Sosna z domieszką, może być oczywiście las liściasty, domieszka przeważnie brzozy, ale głównie sosna, trochę domieszka brzozy i zagajniki sosnowe. I tam proszę bardzo, było mnóstwo. One teraz tutaj tak no w domu leżą, żeby odtajały już, jakby ten szrąd z nich zszedł, bo niektóre właśnie, co pokazałem na tych poprzednich filmikach jeszcze z lasu, z boru sosnowego, To wręcz takie były, o, teraz już puścił ten lód, wręcz tu był lód i tak lśniły aż od tego szronu, lodu, szadzi. Tam był normalnie lód. Mróz był przecież, przymrozek był. Później temperatura wzrosła oczywiście powyżej zera, ale w tych zakamarkach, leśnych kniejach, tam gdzie słońce nie dochodzi, bo jest wiadomo gęsty drzewostan, to tam praktycznie był cały czas ujemna temperatura, poniżej zera było. A później już tak to słońce jednak trochę dłuższy czas podgrzało i to w większości ten mróz jakby puścił ten lód, szron. I teraz są takie po prostu mokre tylko. One muszą tu przeschnąć i się je ładnie oczywiście przerobi. Ale tu jest, znowu jest praktycznie, no wtedy no, z tamtymi wysypami licząc, to już nie wiem, tysiące grzybów, grubo ponad 1000 grzybów. 1000, 1500, 2000 to już nieważne, ale ten nawet sort, ten teraz ostatni oczywiście mniejszy od tamtych poprzednich, bo tak jak już, no już wiadomo, mamy grudzień, ale nawet ten jest spory. Tutaj nie wiem, nie liczyłem ich, ale na pewno jest, na pewno 100, ponad 100 gąsek, to spokojnie, a jeszcze przecież w lesie trzeba było też zostawić trochę, już, no bo były już troszeczkę, niektóre były naprawdę za bardzo zlodowacia, przestojały były, no po prostu były robaczywe, już było widać. I tak już sprawdzane było w lesie bardziej. Ale tutaj na pewno z tego sorciku, co już troszeczkę w lesie przebrany, na pewno będzie sporo dobrych. Coś jeszcze tam na pewno się odrzuci, ale być może nawet z tego sorciku powinna być większość dobra. Oczywiście same gąseczki, proszę bardzo. Gąseczki różnej wielkości, to takie większe, ale młodsze też. To znaczy, że one urosły nie tak dawno. No to ten egzemplarz na przykład bardzo duży. Gąseczki niekształtnej też odtajał, ale tutaj to jest wszystko dobre, nawet korzonek ma dobry. To dość szybko urosły. Tutaj, o, tutaj na przykład mała gąska, niedawno urosła. Tylko to takie wszystko zmrożone, różnej wielkości. Sporo, oczywiście sporo mniejszych, większych, ale generalnie takiej, no duże, mniejszej, średniej wielkości. O, takie fajne. Tylko wiadomo, one już były po prostu, ten przymrozek je trochę, ale są naprawdę odporne na przymrozek. Tak czy inaczej sporo jest. One muszą, o, teraz odtajać takie aż troszeczkę, no mokre, po prostu są mokre, bo odtajały od tego przymrozka, ale w środku będą dobre, bo niektóre sprawdzałem, nawet przekrawałem, takie, że nawet były soplowane, to je patrzyłem w środku. O, ten na przykład tutaj był sprawdzony, proszę bardzo, on jest dobry.
I czuć taką mączką pachnę. Zapach jest dobry, nic nie jest zbutwiałe, po prostu był troszeczkę lekko przymarzł, jak w Arktyce, jak w lodówce troszeczkę tak przymarzł. Bo go przymarzł, ale teraz po odtajeniu, po wyschnięciu on będzie raczej dobry. W środku nie jest robaczywy. Te po prostu to są parodniowe gołąbki. Kolejny sorcik, który urósł. Już mniejszy trochę, ale ciągle no naprawdę są uparciuchy te gąski niekształtne. Cały czas rosną, mimo tam przymrozków chłodniejszych dni. One cały czas jeszcze rosną. W mniejszych już ilościach, ale wciąż rosną. Wciąż jest ich naprawdę dużo. Nawet no, niektóre takie małe, też mniejsze. Mniejsze, większe. Średniej wielkości. O, trafiały się oczywiście też jeszcze to takie pojedyncze egzemplarze. Tutaj czubajeczka kania. O, trochę było pieprznika jadalnego, czyli kurki też, ale to raczej takie pojedyncze egzemplarze. No może kilka, kilkanaście. Tam troszeczkę też pod spodem jest troszeczkę podgrzybków brunatnych, ale zdecydowana większość, przewaga to oczywiście znowu gąska niekształtna. Znów wysyp. No wręcz, no nie można już powiedzieć zatrzęsienie, ale jak na tą porę to można spokojnie powiedzieć, że po raz kolejny było jej bardzo dużo, jak na tą porę. Oczywiście to już chyba raczej taki ostatni wypad, no, w grudniu. Teraz ma się chyba ochłodzić jeszcze. Ma sporo padać, deszcz, później deszcz ze śniegiem, ale kto wie, pewnie jeszcze raz by się pojechało i chyba jeszcze by były te gąseczki. Fajne, tylko takie po prostu one są zmoknięte. Muszą teraz jeszcze przesnąć. Okej, kończę, ale naprawdę wspaniały wysyp. Grudniowy wysyp gąsek. Na razie.